I'd seen soldiers recover their fallen before, but none like these men. There was a reverence to how the ghosts treated Ajax, the exact opposite of how he must have died. If this man Rourke had killed him, he'd taken his time. Now, he was actually hunting the ghosts. But here, once again, the Federation was attacking us, and we were headed into the chaos. Somewhere in the middle of that battle was our father. We had to find him.
Witam, witam wszystkich serdecznie. Pszepioraa z tej strony. Gra oczywiście Call of Duty Ghost. Miałem problemy techniczne odnośnie dźwięku. Rzadko się to zdarza, ale zdarza niestety. I muszę po prostu wrzucić jeszcze raz ten sam odcinek. Już z dobrym dźwiękiem, bo kwestia tutaj techniczna polegała na tym, że akurat obraz był, wszystko było ok, tylko dźwięku nie było. I zgłosiliście swoje uwagi, oczywiście wycofałem oba filmy, bo chodziło o ten odcinek i o następny. I wrzucam właśnie dla Was te odcinki już w dobrej jakości, z dźwiękiem, ze wszystkim. Jak standardowo rzekłem mówić, zachęcam oczywiście do zagrania w tą grę, do oglądania także mojego kanału i tychże odcinków, a także innych gier z mojej playlisty. Ona sukcesywnie będzie powiększana, także spokojnie. Jeśli chodzi o tytuły, na pewno czekam na dodatek, tak jak wspomniałem, do Wiedźmina Trójki. Chciałem wam też przytoczyć Wiedźmina 1 i 2. Nie wiem, jak to ugryźć, bo tych premier będzie trochę. Oczywiście Battlefield Hardline także będzie wrzucony tutaj na playlistę. Postaram się to zrobić w miarę szybko, tylko że akurat pracuję i tak nie za bardzo czas mi pozwala, wiecie, bo akurat wykonuję taką pracę, że późno wracam. No ale postaram się dla was to zrobić oczywiście. Co z tym paskiem? Pewnie jakaś mapa duża. Ale zobaczymy, zobaczymy. Bo lubię wracać do tych starszych tytułów. Z tego względu, że no, zajebiście mi się w nie grało kiedyś, więc chcę to też udokumentować.
Hold your fire! Hold your fire! Those are our guns!
Proszę, jaka grafika na wstępie.
You Viking? How can we help?
Jestem. O!
Command needs more men on the front line!
Jestem, jestem, jestem.
Okay, meet us by the command center. I'm gonna leave our dog with you. The rest of you are with me. Let's move out!
Tak jest. Napierdalamy.
Command, this is Viking. Are you Still there?
Affirmative, Viking, but we're losing ground. We need you to help reinforce the beachfront.
Zmieniłem sobie przycisk, pod CTRL-em dałem sobie przykucnięcie
On our way. Any word on Captain Walker's command post?
Negative.
zwykłe.
Defensive teams are holding that position.
Bez możliwości położenia się.
I'm sure he made it out, son.
Jebie. Oj, coś widzę.
Get on that gun and lay down fire! I'll direct attack!
Witam.
Where's that air support?
A-10 drones are RTB at this time. It's going to take some time to get them back to you.
Make it quick or we lose the beach.
Następny.
Keep firing! Keep firing! They're retreating! Enemy smoke! They're marking our position! Get down! Enemy artillery inbound! Hold on!
Bożeż kurwa. A jest możliwość leżenia pod czymś przyciskiem. Super.
Command, we have enemy birds on our position! What's the ETA on those drones?
A-10 drones en route. ETA 30 seconds.
We're losing the beach! We need those drones now!
Przeładuj.
Incoming chopper! Take cover!
Okryję się, a co robię cały czas.
A-10s are on station and ready for tasking.
Drones are ready to go! Waiting on you!
To lecimy.
Okay, I need all south.
Te czołgi mi pasuje zniszczyć.
Drones to your location, stand by!
Okej, od razu sobie uzupełnijmy amunicję.
Take control of the A-10 drone!
Ło, kur. Co to łamie się? Złamało się. Jeb.
Good, get up! Targets in the trenches! Grab some cover!
Gdzie teraz? Gdzie teraz? Prowadź, prowadź.
Drone Control's defensive teams are reporting massive casualties and need assistance.
Roger that! Patch me through! We're surrounded on all sides! What's your ETA? We're moving through the trenches! Hang tight, we'll get there!
All defensive units be advised. Friendlies are moving through the trenches toward drone control.
O kurwa.
Watch your fire.
Sir! Those trenches are crawling with men! That tower goes down, all drones go offline and we lose the beach!
Kurwa.
Command, we have an enemy hovercraft approaching our position! Tell our forward teams to focus fire on it!
Granat, granat.
Copy that. They've been informed.
Narka. Przód, przód, przód. O!
No way that empty fire is gonna Use the A-10 drone to take out that tank!
Pyk. Pyk.
We're surrounded on all sides. What's your ETA?
We're almost there, hold on!
Tu sobie zmienimy.
Drone control! Enemy forces are swarming at your door!
Ło, kur.
We need air support on your position! It's the only way we'll be able to get through!
Roger that. Repositioning drones now. The tower will be in your kill zone. Watch your fire.
Drone in! Make sure to direct your fire away from the tower!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Copy that. Target in sight.
Kurwa, sorki, pociągło mi się za dużo. To już widzieliśmy.
Enemy forces are swarming at your door! We need air support on your position! It's the only way we'll be able to get through!
Roger that. Repositioning drones now. The tower will be in your kill zone. Watch your fire.
Dobra, jesteśmy.
Copy that. Target in sight.
Infantry kill. Keep up the fire, 2-1. Repositioning drones to your location. Stand by.
There's still too many enemies near the tower! Use the drones again!
Jeszcze raz. Okej.
Hog one's in.
Jeb, kurwa.
Drone control, come in! Shit! Come on, let's move!
O, ho, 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 ho. Oczywiście słyszę snajpera. Nie, nie, ja nie chciałem tego zmieniać, halo. To chciałem zmienić. Dobra, dobra.
Command, drone control is down. We're moving to evac the injured.
All units, this is Command.
Idziemy dalej.
A-10 drone support is now offline.
W Call of Duty właśnie jest taki plus, albo i minus, że misje są bardzo krótkie, wiecie.
Fall back to secondary defensive positions. I repeat, all units retreat from the beach.
Fall back! Fall back! Come on, move!
Jeb. Łożysz, kurwa.
That place is down the next street! Hurry! There's Riley!
Jesteśmy, dobra.
Riley, come on, boy! Enemies! End of the street! We got enemies fast roving from that
Dobra, idziemy, idziemy. Patrzcie się na to. Masakra.
Riley, go! And he's behind you.
Kurwa, wiedziałem.
All units, this is Command. A-10 drone support is now offline. Fall back to secondary defensive positions. I repeat, all units retreat from the beach.
Idę, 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 idę.
That place is down the next street. Hurry! There's Riley! Riley, come on, boy! Enemy! Into the street! We got enemies fast rolling on that helicopter! Take these guys down fast! Riley, go!
Dobra, mamy to.
Enemies behind us. We gotta get inside!
Do góry, do góry, do góry.
Come on, move! Elias! Dad! Up the stairs!
Ale to jest spalone wszystko. Masakra. Aha.
We need to make sure Dad got out!
Faktycznie, bo wy tego nie widzieliście odcinka jeszcze niektórzy.
Here, see if you can move under this thing.
On tutaj to podnosi.
Let's go, let's go! Shit, I can't get through! Just go upstairs and find Dad. I'll look for another way around.
Dobra. Nie zrobisz tego.
Logan! Shit! You're bleeding! Looks worse than it is. You're gonna be okay.
O, o. Coś się zbliża.
Watch out!
Jeb. Jak to wygląda zajebiście. Masakra.
All right, get us out of here! Hey, we're not going anywhere. Calm down, kid. Hey! We just saved your asses! You need your help. The hell you didn't! Going, all of you! We have to go back. Our dad's down there, and we're not leaving without him.
That's real admirable of you.
Siadaj na dupie.
But your father's not there anymore.
Dad, this whole time you were one of them. You're a ghost.
Try the ghost. That's your commanding officer.
You boys have no idea how hard this was for me. But once I make a choice, there's no turning back. You and your brother still have a lot to learn, but you passed all your tests.
Welcome to the Ghosts.
We're ready.
Czyli nasz tata, można
We won't let you down.
There's no way you ever could.
powiedzieć, w grze jest duchem.
I'm proud of you. Both of you.
Super.
That's all well and good. But what the hell are we gonna do about Rourke?
Rourke. That's the guy hunting the ghost, right?
Yeah. He's good. Very good.
Heh.
And he knows how we operate.
But how's that possible?
He was one of us.
No i wszystko jasne. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. Cześć.